Witam gorąco i bardzo serdecznie na kanale Antoni Historia i teraz opowiem o Białorusi i Białorusinach i historii tego narodu. W tej ręce trzymam szablę i jest to symboliczne, ponieważ historia Białorusi ściśle związana z wojnami i bitwami. Dlatego nie trzymam w ręki ziemniaka, tylko szablę. Wiele ludzi mają dużo mylnych pojęć o Białorusi i kojarzy Białoruś tylko z kartofelowym Führerem albo kolchozem lub traktorami. No, szczerze bulba, czyli ziemniaki po białorusku bulwa, jest czymś ważnym w życiu Białorusina, w białoruskiej kuchni, natomiast w ogóle nie odzwierciedla historii tego kraju. Białorusini to społeczność narodów słowiańskich i bałtyckich i w pewnym stopniu nawet bałtycki etnogenez był większym. Tutaj warto wspomnieć nie tylko o starożytnej Litwie, a również o narodowości Jatwingów. Jatwingowie zamieszkiwali zachodnią część Białorusi, część Podlasia też i zostawili swój gen na Białorusi i Białorusach. Tak samo jak część bałtyckiego plemienia Litwy i nawet Goladzi. Plemienie Goladź uciekło na wschód i zostało nawet pod Moskwą w swój czas i tam już było zmieszane z tutejszymi finosłowiańskimi plemionami Moskowii. Natomiast, aczkolwiek historia Białorusi zaczyna się na pewno jeszcze w V-VI wiekach naszej ery, od istnienia Księstwa Polockiego i Polocka jak miasta, bo badania archeologiczne potwierdzają istnienie tego miasta w VI wieku. I według letopisy rostowskiej to plemiona sarmackie napadali na to miasto. To bardzo ciekawe, bo my jesteśmy też sarmatami w pewnym stopniu. I wiadomo, że ta Sarmacja starożytna też przechodziła przez stepy ukraińskie, przez wschodnią Polskę i może nawet i na ziemi białoruskiej. Jeżeli wszystko to złożyć, to mamy na Białorusi nawet cztery etnogenesa, czyli sarmacki, słowiański, bałtycki i jeszcze jeden, czyli wikingowski. Ponieważ wikingowie jako jedni z zasnowalników Rusi Kijowskiej, chociaż istnieją sprzeczki, czy byli to wikingami, czy Bałtami, czy też północnymi Słowianami. Natomiast sprawa polega na tym, że w Polocku rządzili Rogwolod, później jego córka Ragneda, żona Włodzimierza z książę kijowskich, czyli ich imiona, jak i portrety wskazują na nordyckie pochodzenie, czyli wikingowie rządzili na Białorusi, w Płockim księstwie i na Mińszczyźnie, czyli w okolicach dzisiejszego Mińska. Natomiast w księstwie turowskim byli swoi potomkowie dynastii Rurikowiczów, Izjasławie I te miejsca zamieszkiwali też plemiona Drewlian i Drygowici, a Płocką księstwa i Smoleńskie, wschodnia Białoruś, zachodnia część Rosji, była zamieszkiwana przez Kriwiczów, też plemienie słowiańskie. Według niektórych historyków białoruskich to właśnie mianowicie Kriwici są tym fundamentem białoruskiego narodu, a nie Jacwingowie. No w każdym razie tutaj i balckich Jacwingów, i słowiańskich Drygowici, i Krigowici, i Drewlian, i element nordycki, sarmacki można skomponować w jeden naród. I druga fala Bałtów, czyli starożytni Litwini, podbijali ziemię białoruskie w XIII-XIV wieku, kiedy w ogóle powstawało Wielkie Księstwo Litewskie, bo kiedyś ono nie było wielkim, było tylko częścią dzisiejszej Litwy. I przed jeszcze dynastią Giedyminowiczy już istnieli tacy jak dowódcy i przywódcy, jak Wicień albo Trojcin na przykład. I oni opanowali sobie części zachodniej, północno-zachodniej Białorusi. Później już za Giedymina i jego potomka Olgierda cała Białoruś była opanowana, tam również i Smoleńsk, i część Ukrainy, Kijowski obwód na przykład. A dalej już możemy tutaj dotrzeć do Swidrigajla, do później Witolda i Jagaila, czyli zasnowalnika dynastii Jagiellonów w Polsce. To wszystko związane z historią Białorusi ściśle, bo to odbywało się na ziemiach Białorusi. Te ludzie zostali swój genom na białoruskich bojarzach i szlachcie białoruskiej. Później Białoruś jako Litwa, jako Wielkie Księstwo Litewskie, jako najważniejsza jej część, współistniała politycznie z Polską z czasów Jagiellonów, później podczas Lubelskiej Unii to już było jedno państwo Rzeczpospolita, wielkie magnackie rody Sapiegowie, Radziwiłłowie i pewne inni byli też z Białorusi. I podczas rozbiorów Białoruś, cała ta ziemia była zabrana Imperium Rosyjskim, chociaż białoruska szlachta wtedy była bardziej polonizowana i uczestniczyła w powstaniach, na przykład w styczniowym powstaniu bardzo mocno był ten ruch Kalinowskiego, Kastusia Kalinowskiego. I później Białoruś już powstała w 1918 roku jak państwo niezależne i naprawdę istniało swoje wojsko, istniała swoja kazna. To bardzo mało znany element historii, ale Białoruska Narodowa Republika istniała, chociaż i była naprawdę nie miała mocnego wsparcia i Niemcy wbrew mitom rosyjskim akurat nie wspierali jej istnienia, a szybko odeszli po I wojnie światowej. Dalej Związek Radziecki, część Białorusi Zachodniej była w II Rzeczypospolitej, ale po II wojnie światowej już nie. I w dzisiejszych czasach mamy też Republikę Białoruś, która tak naprawdę coraz większej jest satrapem Rosji przez rządy Łukaszenki.
Człowieka, który niszczy własny język, zamyka białoruskie szkoły na rzecz obcego języka, czyli rosyjskiego, no to jest ewenement w historii Europy, bo nawet Irlandczycy tak swój język nie zniszczyli, jak rządy na Białorusi. Natomiast jeszcze w sprawach białoruskich warto wspomnieć o białoruskiej opozycji i nie, mowa nie idzie o dzisiejszych, na przykład o ruchu Cichanowskiej czy Pawła Łatuszka, a o opozycji starej. Najbardziej według mnie kosztowny i wartościowy te ludzi warty wspomnienia to przede wszystkim Zenon Pozniak. Zenon Pozniak, lider Białoruskiego Narodowego Frontu, narodowego, nie ludowego. Niektórzy tłumaczą na polski błędne pomyłki, przez pomyłki. To właśnie Narodowy Front, to są narodowcy. I później u nich był rozlad już na emigracji. Zenon Pozniak teraz jakby kieruje białoruskimi konserwatywnymi chrześcijanami Białoruskiego Narodowego Frontu. Natomiast Zenon Pozniak miał udział w wyborach w 1994 roku, później bojkotował pewne reformy Łukaszenki. Zenon Pozniak wspierał niepodległe państwo Iczkeria, czyli Czeczenię w rządach Dudajewa. Wtedy później Łukaszenka pierwszy raz wystąpił przeciwko własnego języka, czyli żeby białoruski język ścisnąć i państwowym zaznaczyć rosyjski, to Zenon Pozniak przeciwko tego występował. No, było też dużo innych wydarzeń, ale z najgłówniejszych Zenona Pozniaka atakował białoruski OMON, później chcieli go aresztować i być może zabić, i udało mu się ujechać z kraju. I z chrześcijańskich demokratów warto wspomnieć młodszego człowieka, który też działał kiedyś z Zenonem, to był Paweł Sewieriniec. Paweł Sewieriniec teraz siedzi w więzieniu białoruskim na Białorusi, ponieważ Paweł Sewieriniec często manifestował, często przeciwstawiał się też reżimu Łukaszenki. Z pozycji chrześcijan to katolik między innymi. I za swoje przekonanie religijne również on siedzi w więzieniu, ponieważ białoruski rząd często określał jego jak religijnego ekstremiści i w różnych przypadkach atakował. Postać jest ważna i uważam, że warto jej wiedzieć w Polsce, bo to jest jeden z takich propolskich nastawionych polityków. Jeszcze jeden z najbardziej znanych polityków, i który teraz też siedzi w więzieniu z 20 roku, to Mikalaj Statkiewicz. Mikalaj Statkiewicz z partii Narodna Gromada, czyli on zarządzał socjaldemokratycznej partii, ale to nie są te socjaldemokraci tak jak w Europie i nie są to też Sowieci, bo z komunistami on też zmagał się. To raczej centrysta według swoich przekonań, za może centrolewicę ekonomiczną, natomiast też to rządy mocnej ręki, ponieważ Mikołaj Statkiewicz był wojskowym, jako sojusz wojskowych Jako przedstawiciel Sojusza Wojskowców Białorusi on przeszedł do politycy i w pewnym stopniu też był militaristem i nie zawsze był takim demokratą w zachodnim sensie tego słowa. W każdym razie za swoje poglądy, za służbę do ojczyzny on został ukarany i teraz siedzi w więzieniu. O tych ludziach wszystkich warto wiedzieć i mogę nagrać więcej o białoruskiej opozycji, o starej białoruskiej opozycji, oldschoolnej, jeszcze starożytnej. I co, no na koniec można dodać, że Statkiewicz ma też szlacheckie pochodzenie, pochodzenie ze starej litewskiej szlachty, a Zenon Paźniak też ma pochodzenie szlacheckie i mieszczańskie. Jego dziadek służył II Rzeczypospolitej w białoruskich towarzystwach. Wszystkie te ludzie związane z Polską i każdy Białorusin związany jest z Wielkim Księstwem Litewskim i z Rzeczą Pospolitą. Mylną jest ujawniać Białorusów, ujawniać jako naród rolniczy, chociaż rzeczywiście gospodarka rolnicza tam kwitnieje. Rzeczywiście tam też istniało dużo chłopów, ale zawsze też była swoja szlachta, swoje mieszczaństwo i ludzie te kulturowo są bliżej do Polski niż wszyscy inni sąsiady. Do widzenia.